Patrz!
To on! Gazu, ukryjmy się! Cicho, Scooby, nie waż się drgnąć. Witam w barze pod maczugą. Polecam jaszczura z rusztu, soczyste gnaty mamuta i...
I jaja dinozaura!
Skosztuj! O nie, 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 dziękuję panu. A może ty, Scooby? Pyszności. Wcinaj na zdrowie, koleś! <laughs> Chodu, Scooby!
Mam nadzieję, że Kudłaty i Scooby mieli więcej szczęścia i znaleźli ważne poszlaki. O!
Czy słyszycie? Zwariowana muzyka.
Zdaje się, że dochodzi gdzieś stąd. Ale tu nic nie ma.
Z wyjątkiem tego. Patrzcie, jakaś kaseta.
Jakim cudem kaseta magnetofonowa znalazła się w grocie Pteroczłeka?
Ratunku!
O!
Ratunku!
Ojej!
Chyba go zgubiliśmy.
Kudłaty, spójrz!
Spokojnie, Scooby, to nie duch, to tylko jakiś facet. <laughs> Cieszę się, że pana widzę. Już myśleliśmy, że w tej jaskini straszy.
Tu straszy? Wypuśćcie mnie stąd!
<laughs> Nie wiedziałem, że kościotrupy tak szybko biegają.
Ja też nie!
Kościotrup!
Kościotrup!
O, uciekajmy! Uważaj, Scooby! To znów ta dziobata twarz! O, ratunku!
Ratunku!
O, nie zwalniaj! Ten ptasior wciąż siedzi nam na karku! O! O, on zawraca!
Nie zostanę tu ani chwili dłużej.
Ja też!
Uff.
Uch, do kwadratu.
Właśnie. Hej, a gdzie Kudłaty i Scooby?
Jak to gdzie?
Cześć!
Chociaż znaleźliśmy poszlakę, to nie dowiedzieliśmy się zbyt wiele.
Tak, ta kaseta nie ma nawet nazwy producenta.
Sprawdźmy, co na niej jest. Ekstra! To najnowszy super przebój Elvisa Johna.
Pewnie pterolatki uwielbiały ptakendrola. Kumasz? Rock'n'roll, ptakendroll! <laughs>
Nie kumam!